To jest rap, piosenka miłosna, to piękne słowa, idealny podkład. To jest rap, każda jego zwrotka zaczyna się i kończy zamknięta kłódka. To jest rap, zajebiste frazy, to nikt inny, życie składa te wyrazy. To jest rap, jak na niebie gwiazdy, to nic nadzwyczajnego pisać może każdy. To jest rap, słowo po słowie, to jest to, to piszą twoje dłonie. To jest rap, co mieścisz w swojej głowie, to jesteś ty, to właśnie jest o tobie. To jest rap, to po prostu twoje życie, twoje sny, każde twe przeżycie to jest rap wyryty w graficie, jak w lustrza wody widzisz tam odbicie. To jest rap, to życiowa prawda zapisana nieraz na zabrudzonych kartkach. To jest rap, to rap o gwiazdach, to właśnie o tych z tego miasta. To jest rap, to co nieraz cię bolało, lecz nie poddałeś się, serce ci nie dało. To jest rap i będzie go mało, spacerując w parku słuchałeś go, kiedy wiało. To jest rap, twoje serce, to jest to i nie chcesz już nic więcej. To jest rap, już puszczasz lejce, twoją wyobraźnię pędzi do prawdy najszczerszej. To jest rap, przeszywający prądem, gdy słuchasz nie chce ci się odejść. To jest rap o zamorzonych głodem, tych co śpią pod mostem nieprzerażeni chłodem. To jest rap, muzyka ulicy, możesz być pewny, nikt bezdomny nie zapali zniczy. To jest rap, każdy chce się liczyć, pierwsze wersy wypływają ze starej piwnicy. To jest rap i nie możesz przestać słuchać, ta piosenka właśnie wpada ci do ucha. To jest rap, on wyraża twego ducha, gdy nad tobą już pojawi się noc głucha. To jest rap, co po mnie pozostanie, to co ważne to sercem dyktowane. To jest rap, melodie wystukane, gdy trudne masz życie i obijasz się o ścianę. To jest rap tych bezsennych nocy, słyszanego deszczu, kiedy właśnie kropił. To jest rap, to są ze środka głosy, słyszysz, kiedy skrzypią pod tobą mosty. To jest rap, muzyka parapetu, to co tworzysz bez żadnego błędu. To jest rap nadający życiu sensu, mocniej z każdym z napisanych wersów. To jest rap, dla wszystkich ukojenie, on zabiera cię, odbiera ci myślenie. To jest rap, raniący jak ciernie, w nim jesteś ty i całe twoje serce. To jest rap, zawartość serduszka, niedaleko od jabłoni dziś upada gruszka. To jest rap, życiowa wróżka, sam sobie wróżysz, przed tobą stanie ta druga połówka. To jest rap, nie zawsze o miłości, czasem dowód zdrady, czasem niewierności. To jest rap, forma rozładowania złości, to zabawa potrafi utrzymać cię w radości. To jest rap, napisz co leży ci na sercu, nie masz komu, wygadaj się w tym wierszu. To jest rap o wojennym jeńcu, o pięknej Laurze mieszkającej w Leńcu. To jest rap, to przecież ciebie napisane, zły jak osa, potulny jak baranek. To jest rap, kwiecisty wianek, to wczorajszy zachód słońca i dzisiejszy ranek. To jest rap, na deszczowe dni, to jestem ja, przede mną stoisz ty. To jest rap, to moje sny, to moje marzenia, to właśnie my.
To jest rap, każdy czegoś pragnie, oglądasz się, mija ci dzień za dniem. To jest rap, łzy płyną spod powiek, a pewnego dnia ty trafisz do mych objęć.